Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinku podcastu, naszego sobotniego podcastu Astrologiczny komentarz tygodnia, w którym chcemy poruszać wątki zdarzeń, które miały miejsce, czyli komentować na bieżąco różne sytuacje, zdarzenia, okoliczności, różne ważne jakieś takie rzeczy, które nie tylko są związane bezpośrednio z astrologią, ale mają taki no gdzieś blisko, bliski kontekst, dotyczą trochę magii, trochę ezoteryki, trochę symboliki, trochę numerologii, czyli takich wszystkich rzeczy, które się kręcą gdzieś blisko. No i właśnie takim tematem, jednym z takich tematów, które od razu przyszły mi do głowy, związane trochę z symboliką liczb, trochę też z numerologią, oczywiście z astrologią też. Jak pewnie wiecie, niedawno miało miejsce takie bardzo niezwykłe wydarzenie, jakim było otwarcie bramy lwa, tak? ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, który też ma symbolikę ósemkową jako rok, no więc tych ósemek, prawda, dużo i tak dalej. No więc tutaj co to się miało dziać, jakieś duchowe portale, cuda, niewidy. Oczywiście, w jakimś sensie, no, coś takiego nastąpiło. Otwarła się brama lwa. Otwarła się brama lwa, a tak naprawdę otwarły się granice Rosji, gdzie yy, yy, Ukraina po prostu dokonała czegoś bardzo niezwykłego. Zaatakowała Rosję. Pierwszy raz od czterdziestego pierwszego roku ktoś zajął e, tereny Rosji. To niezwykłe wydarzenie. No i tutaj mogliśmy powiedzieć tak. Pamiętacie na pewno z historii, może tam jeszcze uczyliście się w szkole, z, z, z Wesela Wyspiańskiego taki cytat z Nocy Listopadowej. Listopad dla Polaków niebezpieczna pora. Tak, pamiętamy ten cytat, prawda? Ale moglibyśmy go sparafrazować. Sierpień dla Rosji niebezpieczna pora, dlatego że w sierpniu się dzieją różne niekoniecznie fajne rzeczy związane z Rosją. Czyli sierpień jest pechowy dla Rosji i to bardzo, no bo patrzmy chociażby. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła pierwsza wojna światowa. W sierpniu czterdziestego pierwszego roku yy, zaczęła się obrona Leningradu. W sierpniu czterdziestego drugiego roku zaś yy, w, zaczęła się obrona Stalingradu. Yy, w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku rozpoczął się pucz moskiewski, tak zwany pucz Janajewa słynny. Yy, w sierpniu dziewięćdziesiątego szóstego roku yy, doszło do, w, w Czeczeńcy zajęli Grozny w czasie drugiej wojny czeczeńskiej. W sierpniu dziewięćdziesiątego ósmego roku doszło do krachu rubla i w ogóle generalnie rosyjskiej gospodarki, która no dramatycznie upadła. W sierpniu w dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, no, zdarzenie, które Jak teraz patrzymy w kontekście różnych historii, też jest bardzo, no, niefajne, bo w, premierem zostaje, zostaje premierem Władimir Putin, obecny prezydent. No właśnie. W, I w, zaczyna się druga wojna czeczeńska. Bardzo niefajny moment, bardzo trudny czas. W sierpniu dwa tysiące dwutysięcznego roku, no właśnie, dokładnie dwadzieścia cztery lata temu zatonął Kursk. A co, dokąd zmierza rosyjs-, ukraińska armia? W stronę Kurska. Co za niesamowita synchronia, czyli ta, to, co nas bardzo interesuje w kontekście no, magii, astrologii, prawda, tych rzeczy. Nie? W sierpniu dwa tysiące czternastego roku miał, nastąpił kryzys rubla. W, w tymże to właśnie roku też, no trochę wcześniej, bo w, w lipcu doszło do zestrzelenia e, holenderskiego samolotu w, nad Ukrainą przez Rosjan oczywiście, ale w sierpniu zarobiła się niezła z tego awantura. W zeszłym roku, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kolejne zdarzenie bardzo z tych dramatycznych, mianowicie no, po puczu Prigożyna, szefa grupy Wagnera, Putin podjął decyzję o tym, żeby go odstrzelić. A potem była opowieść o tym, jak to, że, że po pijaku bawili się granatami na, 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 na w samolocie. Także taka ciekawostka. Właśnie z pogranicza trochę, właśnie ta, ta brama lwa się otworzyła i te, ten lew tutaj zaryczał, dramatyczne wydarzenia miały miejsce. No ale to też ciekawe w kontekście, no oczywiście mamy skomentować, jakie to ma znaczenie w kontekście astrologii. No, ho, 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 ten tydzień obfitował, obfituje nadal przecież, bo te tendencje są widoczne w bardzo mocne aspekty Marsa. Mianowicie, e, przecież tu cała seria bardzo dramatycznych aspektów. Mars w koniunkcji z Jowiszem, bardzo taki pobudzający, dynamiczny, wojowniczy aspekt, prawda? Mars e, znalazł się w kwadraturze z Saturnem, czyli aspekt bardzo malefi, dwóch malefików, czyli planet złoczynnych, bardzo nieprzyjemny, bardzo trudny, bardzo niefajny, bardzo trudny, bardzo, nie, bardzo taki też niosący e, e, nieprzyjemne konsekwencje. No i oczywiście jedno z ważniejszych zdarzeń roku, o, kwadratura Jowisza z Saturnem, dwóch planet społecznych. Jowisz ekspansywny, rozwojowy, Saturn twardy, ostry. No, zdarzało, działo się jakby wiele. Więc e, ta brama lwa tutaj otwarła się i lew zaryczał. Co też w naszym kontekście, bo zawsze mówimy tak trochę, co na świecie, trochę też w Polsce, pewne rzeczy. Bardzo słaby występ Polaków na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Bardzo słaby. Jeden z najgorszych po drugiej wojnie światowej. No, fatalny.
To już nie będziemy zastanawiali się, mówili, jakie są przyczyny, kto zawinił, co zrobił, ale na pewno to nie był najlepszy nasz występ, jeżeli chodzi o to. To wszyscy wiemy. Oczywiście były momenty piękne, fajne, ale no niestety statystyki się liczą. Co się takiego działo? W horoskopie Chrztu Polski, czyli tym ważnym horoskopie z dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, progresywny księżyc, czyli taka planeta, która ma znaczenie dla naszego takiego samopoczucia, nastroju. No właśnie, co się ostatnio też dzieje? Psują się nastroje. Mamy wrażenie, że jest źle, że coś jest coraz gorzej, mimo że ładna pogoda, że słońce świeci, a jakoś taki wszyscy markotni, zasępieni, zdołowani. Dlaczego? Księżyc, progresywny księżyc, którego cykl wynosi dwadzieścia osiem lat mniej więcej, wkroczył w znak Skorpiona, w znak upadku, czyli bardzo niekorzystny czas się rozpoczął. No i ten, ta, ten, ta, ta wędrówka księżyca przez Skorpiona jest bardzo, bardzo niefajna, bardzo nieprzyjemna i psuje nastroje, i klimat, i ma wpływ na różne rzeczy, które związane są z ogólnymi jakimś takim poczuciem takiego w ogóle dobrostanu, czy braku tego dobrostanu. No taki zrobiło się trochę tak średnio. No i to ma wpływ na różne nasze zachowania, uczucia, emocje i potrzeby psychiczne. Także kolejne spotkanie nasze w, w tym naszym podcaście sobotnim. Będziemy, pamiętajcie, w soboty rano na YouTubie i na Facebooku jesteśmy. W, w YouTuberów zachęcam tutaj w prawym dolnym rogu widzicie przycisk zasubskrybuj, subskrybuj, czyli zasubskrybuj kanał, jeżeli Ci się podoba, jeżeli lubisz, jeżeli to jest ciekawe, interesujące. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, w którym rozmawiamy o astrologii i różnymi ciekawymi rzeczami się dzielimy, dzielę z Wami w poniedziałki, w soboty, a i też raz w miesiącu oczywiście. Prognoza miesięczna jak najbardziej też. Dziękuję serdecznie, zapraszam za tydzień.